To jest za siła, kurde.
To ja nie pokopię no tu.
Że
Ale że to się tam, kurwa, utegowało, nie przepoliło.
drzewo. Mokre drzewo, a góry.
No, my tu są blisko.
Kurde, oby lokomotywa.
Ja, mokre, a gore, no. Bo to cały ten prąd idzie teraz do ziemi.
Jak się to teraz wysyło?
Spoko, nagrywam, jak nas zabije, to będzie dokument.
Ja, i my czule koło tego stoimy.
Maksymalnie do 5 osób, aha. To.
Czyli leci prąd, nie ciulają. To nagrywasz.
A ciekawe, czy się to wyśle. To jeszcze mieć, kurde, zasięg dobry.
Ja pierdolę, padł na się to jest niemożliwość przecież.
Kurde, to już całe teraz.
Prawie.
Ja.
Idź to ściepaj, Łukasz.
Ja, jakbyś chycił to...
Dostaniesz flaszkę wody, dostaniesz liter.
I o drugi liter dowód.
Byś to chycił, byś też zaraz całe zaczął goryć. Tak jak te drzewo.
Ja pierdolę, kurwa.
Ale byś jutro tu przyjął, byś nawet nie wiedział, że to jak coś nie było, to by było widać.
Jak ci sypie, to chuja będzie.
No. O kurwa! Kurde, jednak zerwało.
Kabel urwało.
Jednak go urwało.
Jebnął kabel.